Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mocny Fundament. Cieszę się, że dzisiaj wspólnie możemy studiować Słowo Boże. Moi drodzy, dzisiaj zapraszam Was do tekstu z pierwszej Księgi Mojżeszowej, dziewiętnasty rozdział, i tam przeczytamy werset siedemnasty. dziewiętnasty rozdział pierwszej Księgi Mojżeszowej, zwanej też Księgą Rodzaju, i werset siedemnasty. A gdy wyprowadzili ich poza miasto, rzekł jeden: ratuj się, bo chodzi o życie twoje. Nie oglądaj się za siebie i nie zatrzymuj się w całym tym okręgu. Uchodź w góry, abyś nie zginął. Niesamowity jest ten fragment z kilku względów. Po pierwsze, opowiada on historię człowieka, który wychowywał się wraz z Abrahamem. Był jego bratankiem. Widział, jak Abraham postępuje, jak składa ofiary, uczestniczył w jego doświadczeniach, które Abraham miał i no po prostu był zaznajomiony z jego sytuacją, z jego oddaniem się Bogu, z jego powołaniem. I to powinno wywrzeć jakiś przemożny wpływ na niego. Niestety Lot, bo o nim właśnie mowa, był ześwieczonym człowiekiem, który był na bakier z Bożymi sprawami. I nawet otoczenie, w którym się wychowywał, nie wpłynęło na niego na tyle, żeby nie myślał w taki świecki, ziemski sposób. Kiedy miał do wyboru, czy wybrać piękne doliny Sodomy, która była zaprzedana kazirodztwu, bałwochwalstwu, innym dewiacjom też seksualnym, nieprawości, łapówkarstwu i tak dalej, czarom. Zamiast unikać tego terenu, wybrał go, bo pociągał jego oczy, bo wydawał mu się taki super. I potem na prośbę Abrahama tak naprawdę Bóg posłał swoich aniołów do Sodomy, żeby wyratowali Lota i jego rodzinę, chociaż tak naprawdę oni bardzo wrośli w tamten klimat i e, nasiąknęli zwyczajami e, tamtejszych ludów. Bardzo jest to przykre, ale tak właśnie było. Kiedy Bóg otworzył przed nim drzwi, żeby uciekał z Sodomy wraz ze swoją rodziną, Lot ociągał się i nie chciał wyjść.
Szok. A jego rodzina jeszcze bardziej. Ale łatwo jest nam potępiać Lota, a gdybyśmy się tak zastanowili nad sobą, gdyby Bóg dzisiaj chciał nas wyprowadzić z miast, z wiosek, w których żyjemy i powiedział: zostaw to wszystko, co masz. Uciekaj, bo chodzi o twoje życie. Łatwo byłoby ci zostawić dorobek twojego życia, swoich znajomych, rodzinę, pracę, dobytek? Myślę, że jeżeli nie wszyscy, to przynajmniej zdecydowana większość z nas miałaby z tym spory problem. Zbyt łatwo przywiązujemy się do rzeczy materialnych na tym świecie. Ale nie o to tutaj teraz chodzi, bo na podstawie historii Lota można by było tutaj naprawdę dużo powiedzieć, czy chociażby odnośnie postawy jego żony, która obejrzała się i zamieniła się w słup soli. Ale ja bym chciał skupić się przede wszystkim na tym wersecie siedemnastym, kiedy aniołowie na chama, za przeproszeniem, na siłę wyprowadzili Lota i jego bliskich poza miasto. Powiedzieli mu: idź naprzód, nie oglądaj się za siebie, nie wracaj tutaj, e, uciekaj czym prędzej w góry, żebyś ocalał ty i twoi ludzie. Tu chodzi o wasze życie. To ma naprawdę niesamowity wydźwięk, również symboliczny. Dlatego, że góry w Piśmie Świętym są symbolem Bożego Królestwa. Góra też jest symbolem w ogóle królów, królestw takich ziemskich, ale bardzo często góry właśnie występują w kontekście Królestwa Bożego, zwłaszcza góra Syjon. I e, gdyby patrzeć na to w takim duchowym sensie, w takim głębszym wymiarze, to to jest wezwanie do każdego z nas. Pan Bóg chce, abyśmy porzucili ten świat, jego zwyczaje, jego standardy, a raczej ich brak, e, jego e, dążenia, jego styl życia, styl bycia i uciekali w góry, skoncentrowali się na Królestwie Bożym. Nie dalej jak wczoraj wieczorem czytałem artykuł na temat tego, w jaki sposób dzisiaj wygląda intymność. W dzisiejszych czasach właśnie. I nie tylko chodzi o intymność taką fizyczną, seksualną, ale takie poczucie swojej godności, odrębności, prawo do wyznaczania granic, Taką wyznaczanie swojej przestrzeni i tak dalej. To jest też intymność, tak? Czy na przykład jeżeli przełożyć to na związek, to na przykład jakieś wspólne, e, wspólny język, tak? Wspólne tajemnice jakieś, wspólne doświadczenia e, i tak dalej. E, to w tym artykule było napisane, że tak naprawdę dzisiejsze społeczeństwo jest całkowicie antyintymne. Dlatego, że wtłaczane jest nam do głów, żebyśmy obnażali się gdzie popadnie i przed kim popadnie, bo to jest normalne, bo wtedy oznacza, że jesteś człowiekiem wolnym, jesteś człowiekiem wyzwolonym, jesteś człowiekiem, który zna swoją wartość i tak dalej. I mam tutaj na myśli nie tylko obnażanie takie cielesne, bo, bo to też, to jest nagminne. Nawet w reklamach, które bezpośrednio nie dotyczą aspektu seksualnego, są pod, podteksty erotyczne i tak dalej. Ale obnażanie odnosi się również do takiego odkrywania siebie, swojego życia przed innymi. Niektórzy robią to przez Facebook chociażby, tak? Nie ma niczego złego w, we wrzucaniu jakichś postów czy zdjęć, ale niektórzy całe swoje życie tam publikują i to dosłownie. I to jest normalne, to oznacza, że jesteś osobą otwartą na ludzi w ogóle, nie? E, więc bardzo, bardzo podupada taka intymność e, społeczna, zrozumienie jej wartości i tak dalej. E, I e, obniża się po prostu standardy Boże, no bo przecież e, to już jest staroświeckie, e, inni już tego nie robią. E, nawet jest rozdźwięk wśród chrześcijan. Jedni mówią, że tak, Pismo Święte tutaj nakazuje nam, żebyśmy trzymali się tutaj Bożych standardów takich i takich, a inni mówią, co ty, ty tutaj trzymasz się martwej litery? Jak możesz w ogóle tak myśleć? Trzeba iść z duchem czasu, bracie, siostro. No o czym ty mówisz w ogóle, nie? Więc widać po prostu coraz większe zeświecczenie. Nie tylko w tak zwanym świecie, ale również, a nawet przede wszystkim w Kościele. Dlaczego tak trudno było uratować Lota i jego rodzinę? Dlatego, że pomimo tego, że został w nadprzyrodzony sposób wyprowadzony przez aniołów z Sodomy, cały czas Sodomę nosił w sobie.
I reszta członków jego rodziny tak samo. Gdyby tak nie było, jego żona nie odwróciłaby się z tęsknotą, patrząc na to, co musiała zostawić. Gdyby tak nie było, jego córki nigdy w życiu nie odważyłyby się na to, żeby współżyć ze swoim ojcem, by spłodzić potomstwo. Bo wiedziałyby, że jest to obrzydliwość w oczach Bożych, jest to kazirodztwo, jest to coś odpychającego, jest to grzech. Dzisiaj nie kategoryzuje się już rzeczy na e, właściwe i niewłaściwe. Nie mówi się o grzechu. To jest wręcz niepoprawne politycznie. Nawet w kazaniach unika się napiętnowywania grzechu, bo jeszcze kogoś można urazić, bo nie da na tacę, bo nie przyjdzie na nabożeństwo. A Pismo Święte mówi o tym wyraźnie, że nadejdzie taki czas, kiedy ludzie nazbierają sobie nauczycieli głoszących to, co ucho łechce, i odwrócą się od prawdy i zwrócą się ku baśniom, ku temu, co jest zbieżne z ich upadłą, grzeszną naturą, co łechce ich ego. I dlatego Boże przesłanie na dzisiaj dla nas, drodzy, brzmi: idź naprzód. Nie zatrzymuj się. Nie noś w sobie tego świata. Puść go. Wyjdź z niego. Tak jak w osiemnastym rozdziale Księgi Objawienia jest napisane: wyjdź z Babilonu, ludu mój, abyś nie był uczestnikami jego grzechów i aby cię nie dotknęły plagi na niego spadające. Bóg tak wyraźnie mówi: idź naprzód, nie oglądaj się za siebie, nie żyj przeszłością. Nie skupiaj się na tym, co jest tu i teraz. Przeszłość to jest tylko lekcja, z której mieliśmy wyciągnąć wnioski. Nie wyrok dożywocia, w którym musimy tkwić naszym umysłem i sercem do końca życia. To, co jest tu i teraz, jest ważne, ale nie może to zaprzątać twoich i moich myśli do tego stopnia, że stracimy kontakt z rzeczywistością i wpędzimy się w depresję albo po prostu ulegniemy temu pędowi, wyścigowi szczurów i stracimy z oczu niebiańskie wartości. Nie może tak być.
Bóg pragnie mieć wojowników, wypróbowane sługi, mężczyzn i kobiety, które Jego prawdę i Jego standardy postawią ponad wszystkim i którzy nie będą oglądać się na innych i nie będą oglądać się na to, co było, ale będą szli naprzód, pomimo krytyki, pomimo obstrzału diabelskiego, pomimo różnych trudnych sytuacji, będą iść naprzód, bo wiedzą, kto ich prowadzi. Czy ty wiesz, kto ciebie prowadzi? Komu podlegasz? Kto jest twoim dowódcą? Czy pozwolisz Bogu na to, żeby wyprowadził cię z twojej Sodomy? Czy raczej tęsknym wzrokiem będziesz spoglądał na to, co musiałeś porzucić, poznając Jezusa? Czy z nostalgią będziesz wracał do tego, jak to fajnie było iść do baru, się uchlać, pójść na imprezę na przykład? Czy ulegać jakimkolwiek innym słabościom? No bo teraz jestem zniewolony, nic mi nie wolno. Apostoł Paweł pisze, wszystko mi wolno, ale nie wszystko jest pożyteczne. Wszystko mi wolno, ale nie wszystko buduje. A w innym tekście mówi, wszystko mi wolno, ale ja się nie dam niczemu zniewolić. I to jest prawdziwa wolność, kochani. Kiedy mam wybór, którą drogą chcę iść, komu chcę służyć, czego się trzymać. Bóg dzisiaj nie pośle swoich aniołów, tak jak do Lota, żeby na siłę wyprowadzili cię z Sodomy, ale nawołuje, wzywa, czeka cierpliwie wyciągając swoje ręce. Mówi, chodź dziecko do mnie, chodź. Mam ci o wiele więcej do zaoferowania niż ten świat. Zobaczcie, że kiedy diabeł Panu Jezusowi roztaczał wizję przed jego oczami przepychu, blichtru tego świata, nie pokazując mu e, slumsów, tak? Nie pokazując mu problemów, przestępczości w tych miastach i tak dalej, tylko pokazał cały splendor. Mówi, zobacz, to wszystko może być twoje. Co Pan Jezus powiedział? Jak się zachował? Kiedy otrzymał propozycję, że za pokłon dostanie to wszystko. Mówi, nigdy. Jedynie Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i tylko Jemu służyć będziesz. Odrzucił to, za co dzisiaj większość ludzi dałaby się zabić. Sława, władza, pieniądze, przepych. Możliwość pozwolenia sobie na wszystko.
Dlatego, że Bóg był dla niego najważniejszy. Czy dla ciebie Bóg jest najważniejszy? Czy to, co masz, służy Jego sprawie? Odpowiedz sobie dzisiaj na te pytania, gdy będziesz rozważał to w swoim sercu. Panie Boże ukochany, który mieszkasz w niebie, dziękujemy Tobie za to, że dzisiaj mogliśmy porozmawiać na ten temat. Że mogliśmy, Panie, poruszyć tak bardzo istotne kwestie. Prosimy, badaj nasze serca i uświadom nam, jaką drogą idziemy. Czy idziemy drogą wąską, która jest związana z samozaparciem, która jest związana z podejmowaniem niepopularnych decyzji, która jest związana z odnoszeniem pozornych strat, ale w ostateczności prowadząca do życia wiecznego i nieprzemijającej szczęśliwości, radości i pokoju. Czy raczej idziemy szeroką drogą, która pomimo tego, że jest szeroka, i tak jest zakorkowana, dlatego że tak wielu ludzi nią kroczy ku własnej zgubie, goniąc za zyskiem, goniąc za uznaniem, goniąc za pieniądzem. Każdy z nas ma potrzebę bycia docenionym, kochanym. Każdy z nas ma potrzebę spełnienia. Zostało nam to wszczepione przez Ciebie, Panie. Nie ma w tym nic złego. Ale ludzie szukają tego poza Tobą. Szukają tego zamiast Ciebie. Panie, nie pozwól, abyśmy szli z tym prądem. Spraw, abyśmy płynęli pod prąd. Ktoś kiedyś powiedział, że tylko martwe ryby płyną z prądem. Nie pozwól, Panie, abyśmy nazywali się żywymi, a byli martwi i dali się ciągnąć prądowi tego świata. Chcemy, Panie, iść za Tobą, niezależnie od tego, ile wysiłku i wyrzeczeń będzie nas to kosztowało. Nie chcemy oglądać się za siebie, chcemy iść naprzód, bo Ty jesteś naszym dowódcą. Biblia mówi, że Twój lud idzie za Tobą dokądkolwiek ich prowadzisz. Więc, Panie, jeżeli nasza droga będzie wiedzieć, wieść przez ciernie, przez trudności, przez ból, rozpacz, Daj, Panie, abyśmy potrafili przyjąć to w pokorze i z wdzięcznością. A jeżeli na tej drodze pojawią się kwiaty, jeżeli będzie czas obfitości, pokoju, radości, spełnienia, daj, Panie, abyśmy za to też Ci dziękowali. Abyśmy czy w biedzie, czy w dostatku mogli Tobie służyć i Ciebie wychwalać wszystkim, co robimy. Modlimy się o to w imieniu Pana Jezusa. Amen. Moi kochani, dziękuję Wam bardzo za odsłuchanie tego odcinka. Proszę bardzo, zostawcie mi subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Roześlijcie ten filmik też do swoich znajomych, przyjaciół, członków rodziny, tak żeby jak największa ilość ludzi mogła poznać Pana, Jego prawdę. Jeżeli macie takie życzenie, Duch Boży Was pobudza, zostawcie komentarz, może jakieś pytanie, lajka pod tym filmem, żeby zwiększyć jego zasięg i dać mi też sygnał, że wykonuję dobrą pracę. I dla chętnych umieszczam też w opisie um, namiary na um, numer konta, jeżeli ktoś by chciał wspierać moją działalność i pomóc w rozbudowywaniu tego kanału, ma ku temu, że tak powiem, sposobność, możliwość. Za wszelkie modlitwy, wszelkie pozytywne komentarze, słowa zachęty, jak również zapomogę finansową dziękuję z całego serca i niech Pan Bóg Wam obficie błogosławi. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.